Ja mówię, zanim jeszcze wejdziemy na wizję, znaczy na... Pan da znać, że jesteśmy? Tak? Już? Szanowni Państwo, otwieram 21. sesję Rady Gminy w Sławoborzu. Witam serdecznie wszystkich przybyłych. Witam pana wójta gminy Sławoborze Marcina Książek. Witam panią sekretarz. Witam panią skarbnik. Witam serdecznie panie i panów radnych, panów sołtysów. Witam panią Basię. Witam mieszkańców Sławoborza zgromadzonych przy odbiornikach. Nieruchomości i podjęcie uchwały w sprawie wydzierżawienia nieruchomości będącej w gminnym zasobie nieruchomości gminy Sławoborze. Interpelacje, zapytania radnych, wolne wnioski i informacje, zamknięcie obrad. Szanowni Państwo, na liście obecności znajduje się 11 podpisów. Stwierdzam, że obrady dzisiaj są prawomocne. I przechodzimy do, jeżeli pozwolicie, to dalszą część poprowadzę na siedząco. I przechodzimy do kolejnego punktu obrad, a więc przyjęcie protokołu z 19 20. A, przepraszam, czy ktoś do porządku obrad chciałby coś wnieść? Nie wpłynęły żadne uwagi, w związku z tym, czy ktoś z Państwa ma pytanie i uwagi do protokołu 19?